To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie Fis Cup mężczyzn w Villach, ale zacznę omówienie od Pucharu Kontynentalnego i przy okazji poruszę temat zbliżających się Mistrzostw Świata Juniorów, bo mimo tego, że odbywają się nominalnie w Zakopanem, to w całości w Zakopanem się jednak nie odbędą. Jeśli chodzi o Puchar Kontynentalny, wygrywa Fredrik Windstadt, dalej Žiga Jelar, Michael Hayböck, Clemens Aigner, Joachim Odegaard Bjereng, Kacper Juroszek, Eetu Nousiainen, Ulrich Wohlgenannt, Domen Prevc i Filip Aschenwald. Jeśli chodzi o resztę reprezentantów Polski, dwudziesty pierwszy Aleksander Zniszczoł, dalej dwudziesty czwarty Jakub Wolny, dwudziesty szósty Andrzej Stękała i trzydziesty Klemens Murańka bez punktów, czterdziesty pierwszy Maciej Kot. Jeśli chodzi o drugi konkurs, no to wygrywa Žiga Jelar, dalej Fredrik Windstadt, Michael Hayböck, Filip Aschenwald, Ulrich Wohlgenannt, Clemens Aigner, Andreas Wellinger, Thomas Lackner, Domen Prevc i na dziesiątym miejscu Joachim Odegaard Bjereng. Jeśli chodzi o reprezentantów Polski, jedenasty Kacper Juroszek, który ogólnie zaliczył bardzo fajne występy w ostatnich tygodniach, jeśli chodzi o Puchar Kontynentalny i prawdopodobnie dość mocny kandydat razem z Wolnym, chociaż raczej wydaje się, że to jednak Juroszek jest tutaj mocniejszym kandydatem do tego, żeby po prostu pojawić się w Lahti w ramach kwoty startowej reprezentacji Polski. czternasty Jakub Wolny, dziewiętnasty Maciej Kot, dwudziesty Aleksander Zniszczoł, dwudziesty pierwszy Klemens Murańka i dwudziesty trzeci Andrzej Stękała. Na przestrzeni całego weekendu nie powitaliśmy nowego zawodnika z prawem startu w Pucharze Świata i Fis Cupy w Villach. No i wielkie zaskoczenie, dwudziestu Austriaków, z czego wielu bardzo młodych. No kto by się spodziewał, że Austriacy tutaj wygrają i zamiotą konkurencję, chociaż w drugim konkursie tylko czternastu punktowało i nawet nie zajęli całego podium, więc można powiedzieć, że no jest nawet nie najgorzej. Myślałem, że będzie większa deklasacja, ale do wyników. Pierwszy konkurs Jani Reisenauer, dalej Stefan Rainer, Marco Vergeter, Clemens Leitner, Maximilian Steiner, Matija Vidic, Peter Resinger, Bor Paulowicz, Claudio Haas i Gorazd Završnik. Jeśli chodzi o Polaków, piętnasty Tomasz Pilch, siedemnasty Jan Habdas, dwudziesty czwarty Jarosław Krzak, dwudziesty dziewiąty Arkadiusz Jojko, trzydziesty Szymon Jojko, czterdziesty Tymoteusz Amilkiewicz, czterdziesty pierwszy Marcin Wróbel, czterdziesty trzeci Klemens Joniak, czterdziesty szósty Adam Niżnik i czterdziesty ósmy Szymon Zapotoczny. Jeśli chodzi o drugi konkurs, znów wygrywa Jani Reisenauer przed Patrykiem Witeszem, Stefanem Rainerem, na czwartym miejscu Bor Paulowicz i Maximilian Steiner, dalej Peter Resinger, Matija Vidic, Mika Schwann, Erik Fuchs i Clemens Leitner. Jeśli chodzi o Polaków, dwunasty Jan Habdas, który ogólnie ma tutaj występy troszeczkę poniżej oczekiwań i raczej forma troszeczkę się oddaliła na przestrzeni, można powiedzieć, ostatniego miesiąca, bo już miewał lepsze występy Habdas i oczywiście podniosły się głosy, że jak można tego Habdasa trzymać w Fis Cupie i tylko czasem dawać szansę w Pucharze Kontynentalnym. Ano to, że przecież no nie prezentuje poziomu na Puchar Świata ten zawodnik, no powiedzmy sobie szczerze, w tym momencie nie jest to zawodnik, którego należałoby wystawiać w Pucharze Świata na takiej zasadzie, że wyrzucamy Hulę, Wolnego, Juroszka i wszystkich pozostałych po prostu pomijamy, bo jest młody. Pewnie niektórzy się nie zgodzą, ale jednak mam takie podejście, że po prostu powinni startować najlepsi. Wiem, że wiele osób jest bardzo niechętnych Stefanowi Huli. Z jednej strony mnie to nie dziwi, a z drugiej strony mnie to denerwuje, bo czym sobie zapracował Stefan Hula na to, żeby po prostu go odstrzelać bezczelnie, tak kompletnie chamski sposób, bo jest wiekowy. No raczej tutaj należy się zastanowić nad tym, dlaczego nikt nie jest w stanie jednak Stefana Huli po prostu wypchnąć z tej pozycji. Przecież pojechał na igrzyska, był najlepszy w Zakopanem spośród całej reszty, a w zasadzie nie tylko z całej reszty, jeśli chodzi o walkę o igrzyska. Był w trzydziestce na igrzyskach, oczywiście przegrał walkę z Wąskiem, jeśli chodzi o drużynę, ale całościowo czy to faktycznie jest ciągnięcie na siłę? I jeżeli porównamy wyniki z Pucharu Kontynentalnego innych zawodników, no to nie jest to zaskoczenie, że jednak dostał się na te igrzyska, bo po prostu Stefan Hula w tym momencie był najlepszy i absolutnie nie skompromitował się na igrzyskach. Przecież był jeden konkurs, był w trzydziestce, wiadomo jakie były tam warunki, ale jednak trudno powiedzieć, że jest tutaj włożony na siłę. Na początku sezonu można było tak powiedzieć, no bo cztery razy nie przebrnął kwalifikacji i był to naprawdę bardzo słaby wynik, ale całościowo nie wiem, już pomijam Juroszka, którego można tutaj jak najbardziej wziąć, ale czy inni zawodnicy rzeczywiście pokazują taki potencjał w tym momencie sportowy, że należy koniecznie ich brać? Mamy Habdasa, ale jednocześnie czy to ma sens faktycznie brać tego zawodnika tylko po to, żeby po pierwsze oskakać go w Pucharze Świata? Tak, ale dlaczego należy oskakać akurat jego w Pucharze Świata, skoro ma problemy cały czas z regularnym punktowaniem na poziomie Pucharu Kontynentalnego i do tego jeszcze ma niższą formę? I wielu podnosi tutaj argument Daniła Sadrejewa. Ja uważam, że ten argument jest podnoszony troszeczkę bez sensu, bo Sadrejew nie był forowany jakoś bardzo mocno te kilka lat temu. On zaczął się wyróżniać bardzo szybko, już jako piętnastolatek miał prawo startu w Pucharze Świata i Rosjanie wcale go nie forowali. Nie było tak, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku od razu Sadrejew do Pucharu Świata, nawet wtedy, kiedy wygrał próbę przed Mistrzostwami Świata Juniorów. On i Mańkow po prostu dostali szansę w Rasznowie. Tam Sadrejew no bardzo mocno nie zabłysł, bo raz przebrał w kwalifikacjach, a raz został dyskwalifikowany jeszcze przed oddaniem skoku. Mańkow raz przebrnął kwalifikacje i to byłoby na tyle i zostali z powrotem schowani do szafy, bo po prostu nie prezentowali poziomu na to, żeby wozić ich na Puchar Świata. W kolejnym sezonie dostali szansę w Niżnym Tagile i tam Sadrejew się bardzo fajnie zaprezentował. Mańkow w sumie też dobrze skakali, dostali szansę na imprezie głównej, ale później też pośrednio pewnie ze względu na koronawirusa, po prostu zaczęli skakać słabiej i zostali odstawieni od składu. Sadrejew i Mańkow nie byli pchani na siłę przez cały sezon, tylko wraz z początkiem stycznia tak naprawdę zostali odstawieni od składu i zaczęli skakać inni zawodnicy. I wrócili dopiero na Mistrzostwa Świata, no wcześniej jeszcze skakali razem z Kolobowem i Purtowem na Mistrzostwa Świata Juniorów, gdzie był brązowy medal i później dopiero dostali szansę taką poważniejszą na Mistrzostwa Świata i tam faktycznie znów Sadrejew skakał bardzo dobrze, a później znów zawodnicy zostali wycofani i tam chociażby szansę, no jeszcze przed Mistrzostwami Świata dostał chociażby Michał Purtow, ale to był troszeczkę rezerwowy skład, bo tam też Nazarowa nie było chociażby. A na koniec sezonu jeszcze mały epizodzik otrzymał Maksim Kolobow, który po prostu wystąpił w kwalifikacjach podczas pierwszego konkursu na obiekcie do lotów narciarskich w Planicy i tam wypadł bardzo, bardzo przeciętnie, ale jednocześnie ci zawodnicy nie byli pchani na siłę, tylko dostali epizody i tutaj jednak Trofimow cały czas chociażby dostaje szansę. Można się zastanawiać, czy Korniłow nie powinien dostać szansy chociażby w tym momencie, chociaż ostatnio on w ogóle nie startuje i nie wiem, czy jego kontuzja się odnowiła, czy stało się coś innego, ale jednocześnie w tym sezonie no to po prostu Mańkow, a zwłaszcza Sadrejew zasługują na tę szansę, bo jest to realnie Mańkow numer cztery albo pięć w reprezentacji, ewentualnie sześć, zależy jak klasyfikować Bażenowa, który ani razu nie punktował podczas tego Pucharu Kontynentalnego, podczas tego weekendu w zasadzie. A Sadrejew no to już kompletnie inna sprawa, bo po prostu regularnie punktował praktycznie przez całe L G P, nawet się podium trafiło, wiadomo w jakiej obsadzie, ale jednak. I w zasadzie w tym sezonie no to regularnie punktujący, wiadomo, nie we wszystkich konkursach, bo czasami no trafiały się słabsze skoki, trafiały się dyskwalifikacje, ale też szczyt formy przygotowany na Igrzyska Olimpijskie, bardzo fajne występy, być może nawet troszeczkę ponad miarę to ósme miejsce na obiekcie normalnym, ale jednocześnie był to zawodnik, który się Jest to zawodnik, który się po prostu w miarę harmonijnie rozwija i tak jak mówię, ci zawodnicy dostali szansę w tym momencie, kiedy na to zasługiwali, nie wtedy, kiedy dostali prawo startu w Pucharze Świata. Purtow dostał z nich szansę na wcześniej, jeszcze podczas zawodów L G P w Zakopanem w dwa tysiące dziewiętnastym roku w drużynie dostał szansę, dlatego że był numerem cztery w reprezentacji Rosji, nie dlatego, że był młody. Zresztą, jakby nie patrzeć, chociażby rok temu Mańkow, tak jak mówię, i Sadrejew w pewnym momencie zostali odstawieni i weszli bardziej doświadczeni zawodnicy. A teraz w związku z tym, że chociażby Maksimoczkin skacze bardzo słabo, Hazetinow w ogóle nie dostał szansy, Korniłow nie do końca wiadomo, co się z nim dzieje, to oni po prostu dostają szansę, dostali szansę, bo są po prostu najlepsi spośród reprezentantów Rosji, powiedzmy z tego drugiego szeregu. No i można powiedzieć, że teraz już Sadrejew jest po prostu pierwszym szeregiem, jeśli chodzi o reprezentację Rosji. I w mojej opinii raczej należy się zastanowić, dlaczego juniorzy prezentują w tym momencie przynajmniej w większości tak przeciętny poziom, zwłaszcza w roczniku dwa tysiące dwa, na co złożyły się też niezbyt przyjemne okoliczności typu kontuzje Adama Niżnika, bardzo poważne. I czy absolutnie wszystkiemu bezwzględnie i w stu procentach winni są trenerzy, bo korelacja pomiędzy tym, kiedy przestał być dostępny do użytku kompleks średniej skoczni w Zakopanem, a obniżką formy ogólnie reprezentacji juniorów i można powiedzieć jakości sportowej poszczególnych roczników jest dość ciekawy, że no już pomijam fakt, że w całej potężnej Polsce, która jest no wielką potęgą skoków narciarskich, jest jedna średnia czynna skocznia, przynajmniej była przez kilka lat, teraz są aż dwie, co w porównaniu z pozostałymi nacjami topowymi, tak to nazwijmy, no jednak dysproporcja jest dość poważna, też w porównaniu chociażby z Rosją ta dysproporcja jest dość poważna, jakby nie patrzeć, a małe skocznie, no to niby jest troszeczkę lepiej, ale całościowo od pozostałej części top sześć Polska w tym aspekcie dość mocno odstaje i czy jednocześnie faktycznie jest to aż tak przeciętny rocznik? Wszyscy patrzą na Austrię, bo Austria sieje absolutne spustoszenie w niższych rangach, jeśli chodzi o zawody i w zawodach juniorskich, co nie jest dziwne, bo tam po prostu ten rocznik dwa tysiące dwa do tego dwa tysiące trzy, one wyglądają absolutnie przegenialnie i aż żal patrzeć, bo jest wielka szansa, że wielu z tych zawodników w ogóle nie będzie miało szansy się przebić w ogóle do zawodów najwyższej rangi, bo po prostu konkurencja będzie tak silna, a ci starsi zawodnicy typu Fettner, typu Aigner wcale nie zamierzają odpuszczać, jakby nie patrzeć, i tam się robi strasznie, strasznie ciasno. Do tego mamy Słoweńców, którzy zostali mocno przetrzebieni przez kontuzję i przez to mogę powiedzieć już teraz, że jeżeli się jakiś cud nie stanie po drodze, albo dyskwalifikacja, albo upadki, albo mega losowy konkurs, no to znamy już mistrza świata juniorów w konkursie drużynowym. Mówię tutaj oczywiście o Austrii. I tak poza tym, no to chociażby kandydat do trzeciego miejsca jest taki mocno problematyczny. Tutaj dużo zależy od tego chociażby, czy Sadrejew będzie na Mistrzostwa Świata Juniorów, jak będą się prezentować Norwegowie, czy Japończycy wyciągną znowu kogoś, nie do końca wiadomo skąd, nie ma Rena Nikaido. Zawodnicy, którzy się pojawili podczas tego Fis Cupu, zaprezentowali się dość ciekawie, aczkolwiek nie na takim poziomie, żeby była to jakaś niebywała rewelacja, chociaż u pań w Fis Cupie, no to rzeczywiście jedna zawodniczek się bardzo mocno wyróżniła. I chciałbym właśnie w tym momencie zadać pytanie, czy faktycznie te roczniki są aż tak przeciętne, jak się wydaje? Wiadomo, że są przeciętne w starciu z Austriakami, ze Słoweńcami, ale czy faktycznie są aż tak mega przeciętne, zwłaszcza biorąc pod uwagę infrastrukturę? Wiadomo, infrastruktura nie skacze, na co genialnym przykładem jest chociażby Szwecja, która ma więcej tych średnich obiektów zdatnych do użytku niż Polska, a wiadomo, że tam poza skokami kobiecymi, no to w zasadzie trudno cokolwiek powiedzieć ogólnie o skokach mężczyzn i to tak co najmniej od siedmiu lat, bo męskie skoki narciarskie, jeśli chodzi o Szwecję, zakończyły się wraz z konkursem drużynowym Falun. Można tak powiedzieć, bo nie ma ani jednego punktu Fis Cupu, a jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata Juniorów, no to ostatni występ, który pamiętam, no to było ostatnie miejsce, jeśli chodzi o Oberwiesenthal w konkursie indywidualnym. Dobra, do brzegu, bo pojechałem kilkanaście minut dyskusji o juniorach, a nawet nie skończyłem omawiać konkursu Fis Cupu. osiemnasty Tomasz Pilch, dwudziesty trzeci Jarosław Krzak, dwudzieste siódme miejsce Tymoteusz Amilkiewicz. Wielkie brawa dla tego zawodnika, rocznik dwa tysiące piąty i w tak mocno obsadzonym Fis Cupie jednak zdobył punkty, troszeczkę powiedzmy wiatr pomógł, ale jednocześnie jest to bardzo, bardzo przyzwoity występ. trzydziesty ósmy Arkadiusz Jojko, miejsce niżej Szymon Jojko, czterdziesty pierwszy Marcin Wróbel, czterdziesty drugi Adam Niżnik. No jestem bardzo zasmucony tym, jak ta kariera się rozwija, a raczej nie rozwija, jeśli chodzi o Adama Niżnika. Kilka lat temu, jako siedemnastolatek, w zasadzie szesnastolatek jeszcze, podia Fis Cupu, drugie miejsce w klasyfikacji generalnej tego cyklu, a teraz wielkie wątpliwości, czy on w ogóle dostanie się do kadry na Mistrzostwa Świata Juniorów i jednak tutaj kontuzje bardzo mocno zahamowały jego rozwój, a w zasadzie można powiedzieć, że tutaj doszło wręcz do uwstecznienia, jeśli chodzi o poziom sportowy, jeśli chodzi o tego zawodnika. Wielka szkoda. Wiadomo, że jeszcze się tutaj kariera nie skończyła, ale jednak szanse, że rozwinie się ten zawodnik do poziomu chociażby regularnego punktowania w Pucharze Kontynentalnym albo pogranicza Kontynentalu i Pucharu Świata są jednak o wiele mniejsze niż te kilka lat temu. pięćdziesiąty pierwszy Klemens Joniak, jeden z młodszych zawodników z prawem startu w Pucharze Świata, a jednocześnie tutaj troszeczkę forma od niego odeszła, aczkolwiek nie dziwię się, że jednak te występy są, zwłaszcza jeśli chodzi o pozycję, dość przeciętne, bo to jest w tym momencie naprawdę jeszcze bardzo młody zawodnik, faktycznie można o nim powiedzieć, że jeszcze czasu ma bardzo dużo. I dyskwalifikacja Szymona Zapotocznego. I jeszcze rywalizacja pań. Przyjechały Rosjanki w galowym składzie, można tak powiedzieć, i dwa razy wygryła Irina Awakumowa. Pierwszy konkurs Irina Awakumowa, dalej Lara Marziner, Taja Bodlaj, Irma Machinia, Nagomi Nakayama, Katra Komar, Vanessa Moharic, Aleksandra Kustowa, Hanna Wigele i Kristina Prokopiewa. Konkurs drugi znów Irina Awakumowa, dalej Nagomi Nakayama, Irma Machinia, Aleksandra Kustowa, Lara Marziner, Taja Bodlaj, Julia Mühlbacher, Sofia Tichonowa, Katra Komar i Hanna Wigele. I jeszcze wracając do tematu, którego nie zdążyłem poruszyć, a zapowiedziałem, że jednak go poruszę, no to Mistrzostwa Świata Juniorów w Zakopanem będą bez kibiców, co w kontraście do, powiedziałbym, ogólnego nastroju cofania wszelkich obostrzeń jest dość ciekawe. Zwłaszcza, że to jest przecież świątynia skoków narciarskich. No, świątynia skoków narciarskich w polskim rozumieniu jest kilka metrów dalej, kilkaset metrów dalej, ale ogólnie fakt, że nie będzie kibiców, jest troszeczkę zaskakujący. Oczywiście jest szansa, że jest to podszyte troszeczkę innymi pobudkami niż stricte epidemiologiczne, ale co ciekawe, były opóźnienia przez pandemię, wiadomo jak to się skończyło, wzięło w ostatniej chwili Lahti rok temu Mistrzostwa Świata Juniorów, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, w końcu te skocznie zostały wybudowane, piękny kompleks, bardzo długo to trwało, o kilka lat dłużej niż powinno, ale jednak jest, jest to piękny kompleks, bardzo mi się podoba, ale jednocześnie biegi w ramach narciarstwa klasycznego z wyłączeniem kombinacji norweskiej będą miały miejsce w Lygmy w Norwegii. Nie zostały przygotowane odpowiednie trasy biegowe, żeby zrealizować całość Mistrzostw Świata Juniorów w narciarstwie klasycznym, bo to nie są tylko skoki narciarskie, tylko jeszcze kombinacja norweska i biegi. I szczerze mówiąc wygląda to średnio poważnie, no bo skoro nie ma nawet możliwości przygotowania odpowiedniej trasy biegowej, żeby zrealizować Mistrzostwa Świata Juniorów, no to co tu mówić w ogóle o projektach Mistrzostw Świata w narciarstwie klasycznym i jak niby mamy mówić o tym, żeby pozostałe, powiedzmy, gałęzie narciarstwa klasycznego i do tego jeszcze inne dyscypliny, które podlegają bezpośrednio pod Polski Związek Narciarski, czyli jeśli dobrze pamiętam narciarstwo alpejskie i snowboard, jak to się ma niby rozwijać? Zresztą jeżeli siedzicie powiedzmy w tych sportach, to jestem bardzo ciekaw waszej opinii co do tego, co się tam dzieje, bo na forach skoków narciarskich słuchacie takie opinie, że wszystko się zwija, a skoki jeszcze się trzymają przed tym, żeby całkowicie się zwinąć, jeśli chodzi o reprezentację mężczyzn, ale sam fakt, że jednak nie ma tych tras biegowych i można powiedzieć, że jest to bardzo kombinowane, jeśli chodzi o rywalizację w ramach Mistrzostw Świata Juniorów, jest to bardzo, bardzo ciekawe i ja wiem, że często Apoloniusz Tajner zdaje się gdzieś tam zahaczać o czwartą gęstość podczas swoich wypowiedzi. Niektórzy by powiedzieli, że czasami on się wydostaje z tej czwartej gęstości, a kiedy mówi o polskich juniorach, przepraszam, nie juniorach, tylko zawodnikach bardzo młodych i perspektywicznych, no to jest bardzo mocno w tej czwartej gęstości, ale jednocześnie zakładam, że wcale to nie jest skierowane do nas, do osób, które powiedzmy siedzą w skokach narciarskich, tylko do ogółu społeczności, tych kilku milionów ekspertów. No wiadomo, że teraz tych milionów ekspertów zrobiło się maksymalnie dwa, nie jest to trzynaście milionów ekspertów czy dwanaście z najlepszych czasów, chociażby Olimpiada w Salt Lake City. Wydaje mi się, że te komunikaty mają przede wszystkim trafić do działaczy, do ogółu świadomości publicznej, żeby jednak to nastawienie było takie, że no są słabe wyniki, ale za to są następcy, a nie każdemu chce się jednak, że tak powiem, wgryźć w temat dużo mocniej, no bo przecież no nie każdy interesuje się skokami na takiej zasadzie, że patrzy jak tam Fis Cupy, puchary kontynentalne, jacy juniorzy są najlepsi i dla nich powiedzmy zdaniem Sadrejew to jest wielkie zaskoczenie, a każdy kto siedział bardzo mocno jednak w tym temacie, no to w dwa tysiące dziewiętnastym i dwudziestym roku już wiedział, że jednak Sadrejew ma mega potencjał i to czy on go wykorzysta, to jest inna sprawa, ale fakt, że on już doszedł do takiego poziomu, pokazuje, że naprawdę potencjał w tym zawodniku jest przeogromny i należy tutaj pamiętać, że cały czas po prostu toczy się walka o fundusze, o sponsorów, a jeżeli będzie mowa, że no będzie ciężko, no ciężko będzie o następców, no to automatycznie te fundusze zostaną obcięte, sponsorzy mniej zainteresowani, nawet chodzi tutaj o samą kwestię P R-u, może nie jest to kwestia stricte merytoryczna, ale jednocześnie wydaje mi się, że po prostu no czasami trzeba pamiętać o tym, że po prostu cały czas tutaj toczy się walka i nie są to komunikaty skierowane do osób, które faktycznie siedzą mocno w skokach narciarskich. I ogólnie bardzo ciekawi mnie, że praktycznie nikt nie porusza tematu infrastruktury w Polsce przy okazji, powiedziałbym, dyskusji na forach, tylko zawsze są trenerzy, jest Małysz, jest Tajner, jest podejście zawodników, jest poruszany temat Stams i w mojej opinii jest to wręcz takie banalne uproszczenie, że Stams tutaj za wszystko odpowiada, w ogóle nie ma słowa chociażby o Eisner z tym wspaniałym ośrodku, w którym swojego czasu chyba kilka lat temu albo nawet rok temu była po prostu reprezentacja Polski podczas letniego zgrupowania. I swoją drogą bardzo mnie dziwi, że podczas dyskusji na forach i często przy dyskusji powiedzmy dziennikarzy, ekspertów bardzo rzadko jest poruszany temat, jeśli chodzi o infrastrukturę w Polsce, jeśli chodzi właśnie o skocznie narciarskie, bo po prostu bardzo odstaje od pozostałych państw top pięć, w tym momencie można już powiedzieć o top pięć. Do tego Rosja wygląda co najmniej porównywalnie, w mojej opinii, lepiej niż Polska i nawet przy tym tak dużym zainteresowaniu, no to nie było jakiegoś gwałtownego rozwoju. Był rozwój w pewnym momencie dość skokowy, chociażby Wisła Malinka, te duże obiekty wiadomo, ale ostatecznie cały ten impet, no nie cały, część impetu poszła po prostu w gwizdek, ile miało być jeszcze skoczni normalnych w różnych miejscach, jak miał się rozwinąć chociażby kompleks Zagórz, przepraszam, kompleks Zagórzu, czyli Zakucie. Miała być skocznia normalna i tej skoczni normalnej nie ma. Może się zapowiedź pojawi przy okazji kolejnej kampanii wyborczej samorządowej, ale no to wiadomo, że najprawdopodobniej to się skończy tylko samą zapowiedzią.
I być może skoro tylko ja tak intensywnie magluję ten temat, no to najprawdopodobniej jest on nieprawidłowy, skoro nikt oprócz mnie, przynajmniej w większości przypadków, nie zajmuje się tym tematem, to być może nie jest to akurat najważniejsze zagadnienie, jeśli chodzi o skoki narciarskie w Polsce. Być może tutaj przeceniam wartość, jeśli chodzi o infrastrukturę. Zresztą tak jak mówiłem wcześniej, infrastruktura nie skacze, ale wydaje mi się, że jednak fakt, że są dwie skocznie średnie w całej potężnej Polsce, jest jednak dość istotny i troszeczkę ogranicza tutaj możliwości jednak szkolenia odpowiedniej liczby juniorów i przepuszczenie odpowiedniej liczby dzieci po prostu przez ten system szkolenia na wysokim poziomie i umożliwić im po prostu szansę na trenowanie na skoczniach adekwatnych do ich wieku, żeby chociażby z Zagórza wypływało troszeczkę więcej juniorów niż ma to miejsce obecnie. To tyle. Do usłyszenia.